Łącznie gmina Strzegom otrzymała dotację w wysokości dwóch milionów stu tysięcy złotych na modernizację górnej i dolnej płyty boiska Ośrodku Sportu i Rekreacji w Strzegomiu. Całościowy koszt zadania to kwota sięgająca siedmiu milionów złotych. Termin zakończenia realizacji inwestycji to sierpień dwa tysiące szesnastego roku. Co w takim przypadku z piłkarzami A K S-u Granit Strzegom, gdzie będą trenować i rozgrywać swoje gospodarskie mecze?
Ruszyła przebudowa strzegomskiego OSiR-u. Pierwsze prace rozpoczęły się wczoraj i dla wszystkich kibiców piłki nożnej ważna informacja. W sobotę drużyna A K S-u Strzegom, czwarta liga, gra ostatni mecz u siebie w Strzegomiu o godzinie siedemnastej. Natomiast następne mecze, które powinniśmy grać u siebie, będziemy grali wszystkie w tej rundzie na wyjeździe. Jeśli chodzi o drużyny młodzieżowe, mecze będą rozgrywane w Stanowicach i w Kostrzy. Obydwa boiska przeszły weryfikację. Natomiast y, najważniejsze, że ten mecz gramy u siebie. Wszystkich kibiców serdecznie zapraszamy.